Widzowie, z tej strony Mr. Marcin. Dzisiaj będę nagrywał pierwszy odcinek maratonu świątecznego. Bez mojego kolegi, bo no on nie może nagrywać i raczej w maratonie go jednak nie będzie, bo się zdarzyła taka sytuacja, więc nie wiem, czy maraton będzie nagrywał razem ze mną. Jeszcze nie będę żadnych skinów kupował. Wiem, że miałem nagrać już 1 grudnia, ale nie mogłem, bo coś w ogóle mi się z Brawl Starsem popsuło i nie mogłem przez 2 dni go w ogóle odpalić, więc dzisiaj dopiero nagrywam z lekkim opóźnieniem. Także co? Biorę jakąś postać. Fajnie było jakieś świąteczne coś ustawić, ale nic nie ma na razie. Tapety. Ikony na profilu żadnej nie mam świątecznej. Jeszcze spojrzę, ale no wczoraj patrzyłem, to nie miałem. No i nie mam świątecznej. A i cieszcie się, i <laughs> Boże, i dajcie znać, czy cieszycie się, że już się zaczął grudzień, że niedługo Mikołajki są. Także no ten. Dobra, gram perłą. No i gramy. Niedługo się zaczną niedługo się zacznie kupowanie świątecznych skinów. Obiecuję wam tylko, no muszę zaczekać, aż mi się trochę tych klejnotów nazbiera. Wow. O nie, Clancy zaraz mnie zabije. Haha. No nie, Jessie. O! Wow! O Jezu, jak ona mocno zadaje. Kurde, nie. We dwóch na mnie lecą? Co jest? Jak ja tu mam cokolwiek zrobić? Griff. Kurde, dobra. Okej, sytuacja chyba opanowana. Odsuwam się od Edgara. Pum! Nie, no prawie! Kurde, no prawie zająłem. No prawie go zabiłem, kurde, no. Ten ult nawet mnie za bardzo nie uratował. O, 24 rangę wbiłem na perły. Nie wiem, jak to nazwać, na perła. O! Nie, kurde, mi się znowu anulował. No i kurde. No dobra, o, skorzystaj 10 razy z opcji zagraj ponownie. No to będę tak robił, przy okazji mi się dużo pucharków nazbiera.
O kurde, nie dość, że też perła, jeszcze tego z tym samym skinem. Kurde, jaki fart. Dobra, o kurde. El Primo! O nie! Perła cię pokona, czyli ja. O nie! Wow! Nie, kurde! Nie, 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 nie. O nie. Myślałem, że go tu dosięgnę tym. Ale chyba się nie dał nabrać. Kurde, już nie wiem, gdzie on jest. O! Wyczułem, że tu jest. Trochę go sprzedałem, że Edgar go zobaczył, ale no. Takie życie w Brawl Stars. O ty, El Primo, chodź tu. Bum! O nie, co jest? Co to było? Jak to się stało? Okej, widzowie, nie wiem, co tu się stało. Nie mam pojęcia, ale coś naprawdę. Film będzie trwał tak z 8 minut, to może z 10, no. I niedługo, przygotujcie się, będzie kupowanie skinów świątecznych. Ale tylko czekam, aż wejdą te świąteczne skiny, bo na razie nie ma co kupować, bo nie ma jeszcze żadnych. Więc czekam jakby aż wejdą skiny. No bo na razie jak nie ma, no to nie mam co kupować, no. Kurde. No nie! Bum! Dobra. Ej, dobre to było. Kurde, gdybym nie miał tego ulta, to byłoby słabo. I zająłbym, kurde, chyba 9. albo 10. miejsce. Dobra. O, nie. A. Dobra, jakoś idzie. Kurde, ale on... Nie. O nie! Karl! Nie. Nie. Szósta ranga, kurde. No dobra, kurde.
Może po kampie trochę. Dobra. O kurde, nie, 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 nie. I napiszcie, widzowie, czy cieszycie się, znaczy czy czujecie już święta, no. Bo ja właściwie to jeszcze chyba nie czuję. Ja tak zaczynam, kurde, jak jest półtora tygodnia przed świętami, zaczynam wtedy czuć. Nie! Kurde. Słabo. No dobra. Łącznie plus 10. Kurde. No dobra, to będzie chyba ostatnia runda w tym filmie. Dlatego, że na razie to maraton świąteczny nagrywam, ale to tak jakby nie ma skinów, trochę nie ma czego kupować, takie... Trochę was to pewnie będzie średnio interesować. Kurde, a! Nie. A, widzowie, kurde, no naprawdę. Trochę teraz po kampie. Kurde. Dobra, wychodzę. Kurde, nie. Nie. Jestem otoczony. O nie! Kurde, ten Kenji! No dobra, no. To będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się.